Dziś wielkie święto naszej parafii, rocznica konsekracji naszej bielańskiej świątyni. Żeby zacząć opowieść taką jak co roku mniej więcej, ale myślę, że warto przypomnieć pewne fakty, żeby nam zapadły w pamięci, to warto zacząć mniej więcej. Zapalamy świeczki, dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze trzeba zaczekać, dobra, żeby wybuchła bomba i wtedy zapalamy zacheuszki. O czym ja mówiłem? Aha, trzeba zacząć od szóstego wieku, a właściwie od początków chrześcijaństwa, kiedy rodził się ruch monastyczny, mnichostwy, mnichowski. Życie monastyczne było od początku, było też w innych religiach, ale w szóstym wieku, kiedy urodził się i żył święty Benedykt z Nursji, on właściwie zorganizował to życie i zostawił po sobie regułę nazywane od, nazywaną od jego imienia regułą świętego Benedykta, gdzie podstawowe elementy życia monastycznego były zawarte. Jakie to są elementy? No pierwsze to jest to, że mnisi dzielą się na, na cenobitów, czyli takich cenobium to jest klasztor, tacy, którzy żyją w klasztorze, i eremitów. Tu mamy eremy, czyli te domki pustelnie, albo gdzieś wysoko w górach eremita. I to były dwie odmiany życia monastycznego. Wspominam o tym, ponieważ kameduli, których tutaj zastajemy w siedemnastym wieku, to jest połączenie tych dwóch, wydawałoby się nieprzystających elementów ze sobą, cenobitów i eremitów. Ale pociągnijmy historię kamedułów jeszcze benedyktynów, późniejszych też kamedułów, na różne gałęzie się ci benedyktyni rozproszyli i początki chrześcijaństwa polskiego to są czasy no, Bolesława Chrobrego, który zaprasza tutaj mnichów. Wówczas na ogół się w historii mówi benedyktynów, ale w naszym kościele, jak łatwo zauważyć, są malowani w, w białe, jasne kamedulskie habity i y, możemy tak wyprzedzająco powiedzieć, że to był rodzący się zakon kamedułów. Benedykt i Jan, absolutna elita ówczesnego świata kościelnego, przybyli na zaproszenie Bolesława Chrobrego, Chrobrego w tysiąc pierwszym roku, a założyli gdzieś, prawdopodobnie w Międzyrzeczu dzisiejszym, swój klasztor i w tysiąc trzecim roku zginęli śmiercią męczeńską. Do nich przystąpiło trzech mnichów, właściwie dwóch mnichów i jeden kucharz, ale zawsze powtarzam, że dobrze jest znaleźć się w wytwornym towarzystwie. I Krystian kucharz nie był mnichem, ale dobrze gotował i w tym zacnym gronie pięciu męczenników polskich, takich najczęściej nazywa historia, znalazł się. To są początki kamedułów polskich. Potem ta linia zanika i wreszcie odradza się w, W siedemnastym wieku. Jak wszystko, co najlepsze, pojawia się oczywiście w Krakowie. Tysiąc, zerknę, żeby się nie pomylić, tysiąc sześćset piąty chyba rok, to jest, to są kameduli krakowscy, potem Pożajście koło Kielc, potem Bielany Warszawskie tysiąc sześćset trzydzieści dziewięć i kolejne tam Pożajście, dzisiejsza Litwa, Kowna, Bieniszew i Wigry. Wigry warto wspomnieć, że do nas należą, do Bielan, ponieważ Bielany były fundatorami kolejnego, kolejnego miejsca takiego pustynnego. Dzisiaj chciałem powrócić, no oczywiście przede wszystkim do, do Bielan Warszawskich. To były, to były czasy wojen. Wówczas królem Polski był, tutaj jego portret się znajduje, król Władysław czwarty. Król Władysław czwarty i Polacy walczyli z kim się tylko dało i oczywiście wybuchła wojna smoleńska, zakończona pokojem w Polanowie. Na mocy tego pokoju, dlatego że już Władysław czwarty spieszył się, żeby ze Szwedami walczyć, utracił tytuł no, cara moskiewskiego, do dziś dnia, dnia tego Rosjanie nam nie chcą darować. Natomiast w rękach polskich został ten Smoleńsk słynny, no, z powodu innych współczesnych wydarzeń. I stąd nazwa Wojna Smoleńska. Jako dziękczynienie za tę wojnę smoleńską parlament postanowił ufundować nasz tu bielański klasztor i ściągnąć tu najbardziej jak na owe czasy radykalnych mnichów, czyli kamedułów. Tak powstał nasz, nasz kościół i te eremy, czyli pustelnie. Mnisi są przedziwnym takim połączeniem właśnie życia wspólnotowego, na przykład wspólną mieli modlitwę tutaj w chórze, ale każdy z nich jadał osobno, żył osobno, a byli wśród nich rekluzi, czyli tacy, którzy nigdy z obszaru tego małego domku, eremu, czyli pustelni, nigdy nie wychodzili. No może trzy, cztery razy w roku na największe kościelne święta. Warto też wspomnieć, że nasz Kościół Bielański jest absolutnie perłą baroku. Prawdopodobnie architektorem, architektem naszej świątyni jest Izydoro Affaitati. Tak przynajmniej utrzymuje jeden z największych specjalistów od baroku w Polsce, profesor Mariusz Karpowicz. Jako dowód trzymam tutaj jego książkę. Oczywiście ten Izydoro Affaitati Był architektem, to jest kościół seminaryjny, czyli karmelitów wówczas na początku, Święta Anna obok, Święty Krzyż, Wilanów. To wszystko są projekty, a na rewersie oczywiście tej książki poświęconej Afaitatiemu, nasz bielański kościół. Warto więc wspomnieć, że to są perły baroku, że to są absolutnie najlepsi architekci w, no, w ówczesnym świecie Zachodu. No, chociaż najsłynniejsze dzieło tego właśnie architekta to jest, to jest Pożajście, gdzie pojawia się drugi raz w historii architektury wklęsły, wklęsła fasada kościelna. Natomiast ja bym jeszcze, nie chcę was zanudzić, bo to oczywiście ciekawe, ale nie wiem, czy wszyscy się tym pasjonują. Otóż jest taki profesor Karol, Karol Gutmeier, wybitny specjalista od baroku, no tutaj szczególnie mazowieckiego, i może jesteście ciekawi, kto jest na liście najpiękniejszych, najważniejszych kościołów Warszawy, barokowych. Po pierwsze, no, wizytki. Wizytki, według Karola Gutmeyera. Dlaczego? Ponieważ mają według tego specjalisty najpiękniejszą fasadę. Kto jest na drugim miejscu? Oczywiście Warszawa Bielany, ze względu na unikalny charakter tego ośmioboku, jakby konstrukcji całego kościoła. Kto jest na trzecim miejscu? Tego nie zgadniecie. Więc od razu mówię. Kościół, kościół yy, tych, yy, jak oni się nazywają, Bernardynów przy Czerniakowskiej. Taki maleńki kościołek, jak się jedzie przed cmentarzem czerniakowskim po lewej stronie, jadąc od nas. Ze względu na unikalny charakter perspektywy w tym małym kościółku. Ale jest jeszcze jedna perła, którą dzisiaj, przepraszam, że o historii mówię na mszy, ale no może warto ten jeden raz w roku. Jest jeszcze jeden unikalny kościół, który po prostu kładzie na łopatki swoim urokiem wszystkie barokowe kościoły Warszawy. No już do Warszawy nie należy, tylko ten kościół znajduje się, może ktoś wie gdzie, dwadzieścia cztery kilometry od Warszawy. Gdzie? Kobyłce, zgadza się. Dzisiaj właściwie Wołomin wchłonął Kobyłkę. Warto pojechać do Kobyłki, zobaczyć absolutną, absolutną perłę, perłę architektury. Historia Bielan, no to w większości znacie, więc tylko przypomnę, że to jest początek siedemnastego wieku, król Władysław czwarty spogląda, potem Jan Kazimierz, ten słynny od ślubów kazimierzowskich, zawierzenia Matce Bożej, i trzeci z nich, chyba najbardziej kochał Bielany, Michał Korybut Wiśniowiecki. Lamek, otwórz ten obraz, ten trzeci, nastoisz przy nim, otwórz go.
Lameczku, tak, o. I, a, to jest Lamek, a ty nie jesteś Lamek. I tam otwórz drzwiczki. To oczywiście będzie można, kto jeszcze nie widział, serce księ- y, y, króla Michała Korybuta Wiśniowieckiego, a koło niego, dobrze nie wiadomo skąd się wzięła, Klara Eugenia Genowefa Maria Lemai Lascalis Pac, żona Kazimierza Paca. Skąd się wzięła, nie wiadomo, być może jakiś gorący romans łączył króla. No i czwarty, który nie ma tutaj obrazu, niech będzie otwarte, to jest Jan trzeci Sobieski. Wszyscy oni są uczczeni w moim domku, dlatego że mam zaszczyt mieszkać w tym pierwszym domku, nazywany Domkiem Królewskim, ze względu na to, że mieszkał tam opat przełożony tej wspólnoty zakonnej i zawsze jak przyjeżdżali królowie, żeby podjąć ważne decyzje, to opat oddawał im ten domek i stąd pamiątka, że tablica pamiątkowa, a obok druga, która wychwala tygodniową obecność Achille Rattiego, późniejszego Piusa jedenastego, papieża. Więc też warto ty, ty, tej historii troszkę powąchać. Najkrócej rzecz ujmując, Kameduli, ich historia i kasata właściwie kończy się z początkiem dwudziestego wieku i tak tutaj w warszawscy Kameduli na Bielanach łagodnie się z nimi zabory, z, znaczy zaborcy od, od, odnieśli się do nich, dlatego że nie pozwolili im przyjmować do nowicjatu i najstarszy Kameduła Bielański zmarł na początku dwudziestego wieku. I potem przyszła diecezja, potem warto wspomnieć szkołę księży Marianów i tutaj księża Marianie na początku mieli seminarium, potem w tysiąc dziewięćset osiemnastym słynną szkołę, już nie będę wymieniał absolwentów tej słynnej, słynnego gimnazjum księży Marianów. Po wojnie w roku pięćdziesiątym czwartym w nocy księża Marianie zostali wywiezieni, a na Uniwersytecie Warszawskim skasowany Wydział Teologii i przeniesiony tutaj na warszawskie Bielany. Może ktoś jeszcze pamięta A T K, Akademia Teologii Katolickiej, rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty, czyli państwowa szkoła, która chciała pod swoim jakby kapeluszem mieć, mieć wgląd na to, kto tu studiuje, kto potem będzie awansował. I no, w swoim czasie bardzo dobrze stały właśnie te wydziały teologiczne, psychologia była chlubą tej, tej, tego A T K. Niedawno, bo w dziewięćdziesiątym dziewiątym, dwadzieścia dwa lata temu, ta, ta, to A T K, ponieważ się rozwijała ta uczelnia, został przemianowany przez parlament jako drugi uniwersytet naszego miasta Warszawy, Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Dziś całkiem spora uczelnia, która większość swój kampus ma tam, jak się jedzie na Gdańsk, W trzy przystanki w stronę Gdańska. O tym wszystkim wspominam, a no jeszcze nie wspomniałem o naszej parafii. Była tutaj parafia, potem było seminarium przez dwanaście lat i stąd ten cudowny budynek, no <laughs> naprzeciwko kościoła, to powinno być wejście, jak w każdym domu kamedulskim do naszego kościoła. Został tylko krzyż na tej osi. W każdym razie w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku został, została utworzona w tym kościele rektorskim parafia i jako patrona mamy błogosławionego Edwarda Detkensa, który był duszpasterzem akademickim w kościele świętego, świętej Anny i stąd ksiądz prymas Józef Glemp dał nam właśnie takiego patrona. I szczęśliwie tu żyjemy już ile? dwudziesty drugi rok i mam zaszczyt razem z wami w tym kościele się modlić i w tej parafii pracować. To tyle historii, resztę sobie przeczytajcie i na naszej stronie internetowej, i na tych tablicach okalających nasz kościół. A jeszcze może warto do jednego szczegółu, no pewnie do wielu, ale do tego chciałbym głośno nawiązać. Otóż y, nasz y, unikalny kościół postawiony na planie ośmioboku ma kolumny i na tych kolumnach, jak widzicie, jest dwanaście, dwunastu apostołów, ponieważ kościół został wniesiony na fundamencie apostołów. No i teraz właśnie dopiero na tych filarach znajdują się tak zwane zacheuszki. Zacheuszki to są miejsca, gdzie ten nasz kościół był konsekrowany. I teraz, Darku, zapal te zacheuszki, żeby nikt nie miał wątpliwości, gdzie się znajdują. Zacheuszki, jak łatwo się domyśleć po wysłuchaniu dzisiejszej Ewangelii, to są, to są świeczniki, których nazwa pochodzi od Zacheusza, tego celnika, który był niskiego wzrostu, ale chciał zobaczyć Jezusa i wdrapał się na sykomorę i wtedy, i wtedy Jezus za, e, e, powiedział, że chce być w gościnie u Zacheusza. No i potem działy się cuda, kiedy on, bogaty, majętny człowiek, podzielił się swoim ma- majątkiem i nawet jeśli kogoś ograbił, to mówi, że w czwórnasób mu wynagrodził. I dzisiaj tylko na koniec, żeby nie było tylko, że o historii mówimy, to chciałem powiedzieć, dlaczego ten Zacheusz i dlaczego takie wejście na drzewo, na sykomorę albo na wysokość naszych tych świeczników, dlaczego jest takie ważne nie tylko w czasach Jezusa, ale no, Dla wszystkich epok. Otóż normalnie patrzymy tak, no chyba że ktoś ma jakieś takie specjalne oczy. I jest tu, mamy z, z, znanego operatora, więc mnie Jacku w razie czego popraw, normalną optyką jest pięć centymetrów obiektyw, tak? Czyli takie widzenie. I tak sobie patrzymy z bliżej, dalej, ale około standardowy obiektyw w, w full frame'owym aparacie ma ogniskową pięć centymetrów. Ale jeśli wejdziemy gdzieś dalej, chcemy zobaczyć szerzej, wadą tego, że patrzymy, patrzymy, ale nie obejmujemy jakby szerokich, szerokiego tutaj gremium pozostałych osób. I dlatego potrzebny jest tak zwany szerokokątny obiektyw. W użyciu są obiektywy trzydzieści pięć milimetrów i teraz dwadzieścia cztery, bardzo popularne obiektywy i wtedy można sobie, nawet nie wchodząc na drzewo, na drzewo o, objąć całą, całą, całą taką społeczność Kościoła. A tak to tylko fragment widzimy. Jaka wada jest w tych obiektywach? Otóż to, że im bardziej szeroki ten obiektyw, no to już się dochodzi do tak zwanego obiektywu rybie oko. Co ma do siebie rybie oko? Na pewno widzieliście gdzieś takie zdjęcia, że one deformują rzeczywistość. Z jednej strony widzimy wszystko, a z drugiej strony jest zdeformowane. I dlatego jak komuś robimy portret, to lepiej użyć albo standardowego widzenia, albo tak zwanego portretowego, czyli nieco dłuższego. I wreszcie jest trzecie widzenie, czyli jak chcemy zobaczyć szczegóły, to wtedy używamy teleobiektywu, dłuższych obiektywów. Ale z jednej strony ma zaletę taką, że widzimy szczegóły, patrzę na was, jakie macie oczy, jaki macie grymas w sobie, ale te obiektywy mają najczęściej płytką głębię ostrości. Co jest za tym, za tą osobą i co przed nią, tego nie dostrzegamy. I dlatego różne spojrzenia są potrzebne nie tylko w fotografii, ale w spojrzeniu na nasze życie. Jeśli patrzymy na co dzień szerokim spojrzeniem klasycznym, tak jak nasz wzrok, to pewnie jest to dosyć uniwersalne, ale czasami trzeba, tak jak Zacheusz, wejść na drzewo i ogarnąć z pewnej perspektywy, z dystansu i w swojej głowie, i w swoim <laughs> też aparacie fotograficznym jakby szerszą perspektywę. Ale jeśli chcemy doświadczyć, poznać szczegóły, to wtedy warto też zaopatrzyć się w teleobiektyw i zobaczyć w szczegółach, jak wygląda życie.
Tak więc dzisiaj za Zacheuszem wchodźmy na drzewo po mszy świętej, próbujmy spojrzeć na różne sposoby, nie tylko tak, jak najczęściej spoglądamy, ale szczególnie tak jak Zacheusz, szeroko takim ogarniając i z dystansu wszystko, co dotyczy naszego życia. Amen. Wyznajmy wiarę. Wierzę w jednego Boga,
Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa,